Jakie nawyki warto wprowadzić, aby zapobiegać nawrotom trądziku? Aby zapobiegać nawrotom trądziku, warto wprowadzić kilka zdrowych nawyków, które pomogą utrzymać skórę w dobrej kondycji. Kluczowe jest regularne oczyszczanie skóry, aby usunąć nadmiar sebum, brud i zanieczyszczenia, które mogą prowadzić do powstawania zmian skórnych. Ważne jest także stosowanie odpowiednich produktów pielęgnacyjnych, takich jak kosmetyki niekomedogenne, delikatne preparaty nawilżające oraz okresowo te zawierające kwasy lub retinol, które wspierają regenerację skóry. Codzienne stosowanie filtrów przeciwsłonecznych pomaga chronić skórę przed szkodliwym promieniowaniem ultrafioletowym, które może pogarszać stan cery. Należy także unikać dotykania twarzy, ponieważ przenoszenie bakterii z rąk może przyczyniać się do rozwoju trądziku. Warto zadbać o prawidłową dietę, bogatą w składniki wspierające zdrowie skóry oraz o higienę snu, aby organizm miał czas na regenerację. Regularne kontrole dermatologiczne pozwolą na wczesne wykrycie zmian i skuteczną ich terapię, a dostosowanie suplementów diety wspomaga zdrowie skóry od wewnątrz.